Właśnie sobie znalazłem kwiatki hortensji. Takie coś. To, takie coś. A tu jest trochę bajkalinki jest. Wczoraj pokazałem filmik właśnie na, na premierę yy, u Mirka byłem na plantacji. No i teraz sobie trochę dałem hortensji, wysuszyłem. Trochę tego, trochę bajkalinki i sobie tutaj zabiłem tutaj yy, kwiatki, zioła. To jest, to jest wszystko na legalu, to jest hortensja mieszana z, z bajkaliną. No i sobie buszka weźmiemy, żeby się lepiej tutaj patostream yy, tutaj streamowało. A słuchajcie, donate'ów nie ustawiłem. Yy, tak, tutaj, aha, Przemo pisze. Właśnie ten z, z Anglii, to yy, którym jeździłem. A Przemo, połączymy. Nie wie, że teraz streamujemy na gadzie. Nie wie nawet, więc tutaj dajemy linka. Słuchajcie, dawajcie linki, słuchajcie, na Facebooku relacje, że jest teraz, słuchajcie, patostream elegancki. Żeby co najmniej było, nie wiem, górala trzeba ten przebić. Chociaż, słuchajcie, plan minimum, plan minimum na, na gad. Myślę, że te patostreamy będę robił, nie wiem, maksymalnie raz w tygodniu, może dwa. Raz w tygodniu to myślę robić siłowni, tak.